Okej, i jesteśmy już z powrotem. A więc welcome to the jungle znowu. Mam nadzieję, że to już będzie ostatni. Jakoś pójdziemy fabułą dalej. Bo jest inaczej, jest trochę ciekawiej. Kurcze! To już jest takie wnerwiające, ale i tak, tak jak mówię, Bulletstorm to była najgorsza gra, którą nagrywałem. Oj, coś czuję, że jak tam wejdę, to będzie chujowo. Oj, coś czuję, że jak tutaj wejdę, a to dojdę do tego punktu. I co, to będzie koniec gry już, nie?
Dobrze. Zobaczmy, co zrobi kombinezon.
Zobaczmy, co to będzie.
Doskonale. Rozpoznanie, łączność, wymiana. Protokoły są zgodne.
No. Chwytam.
Nie spodziewałem się oporu. Radzę. Proszę na chwilę wybaczyć.
Mysz jeden. W. Ale no po prostu to jest najlepsza scena wspinaczkowa, jaką widziałem w historii gier. Patrzcie, nie? Patrzcie, nawet spacją. O Jezus Maria, wszystkie przyciski tutaj użyte.
Alcatraz, posłuchaj uważnie. Podjęto decyzję. Bombowce wystartowały.
O kurwa, mam wypierdalać.
Wynoś się stamtąd.
O ja pierdolę.
Wysłałem po ciebie śmigłowiec, ale musisz się pośpieszyć. Znajdź jakieś wysokie miejsce. Szybko!
Oj kurwa, wysokie miejsce? No to spierdoliłem, bo poszedłem do dosyć niskiego. Nie, kurwa, nie jestem gotowy umrzeć.
I po sprawie.
I po sprawie... Nie kurwa, a biegnij, jakby cię wyruchali w dupę, jakby cię stado murzynów goniło, nie, energia.
Biegnij dalej. Musisz się dostać.
Nie ma energii przed stadem murzynów, a! O kurwa. Nie no, nie, on wypierdolił, on mi uciekł. On mi uciekł jak chuj. Jak kurde kutas, nie? Ja pierdolę. No więc co, no grał się fajnie, no wiecie, to już jest koniec. Nie wiem w ogóle jaki deal jest z tym teraz.
Analiza nośnika tkanki obcych zakończona. Tworzenie profilu nanoformy zakończone. Rejestracja zgodności w toku. Przetwarzanie 76%. Wymagany protokół zabezpieczeń.
Jestem ciekaw, czy jak cały czas wam się pali czerwona kontrolka z komputera, czy to jest dobrze, czy źle, bo mi się pali tak, praktycznie cały czas. Taki inna rzecz. I co? No i co? Jeszcze nie koniec? Kurwa mać! What the fuck? Nie wiem, co tutaj jeszcze mogłem wymyślić, skoro... Nie wiem. Nie wiem, nie mam pojęcia. Dawno nie grałem, więc... Wiadomo, zwalmy na to, że dawno nie grałem, nie? Może teraz wylądujemy na Hawajach, wiecie. Panie w bikini, parasolki, kurde, w drinkach.
Musi tu gdzieś być.
No nie, no jasne.
O ile ten wykrywacz Goulda faktycznie działa. I o ile nie utoną. Dasz wiarę, że ci chuje z Pentagonu zrobili coś takiego?
Tu jestem, panowie. Cześć.
Tam!
Nie, nie jestem wrogiem. Aha, dobra. On jest wrogiem, no. Strzelajcie w odwłok.
Alcatraz!
A lubicie mnie, hej. Lubię was.
Jestem Chino, stary.
Chino.
Pamiętasz mnie?
No nie. Dawaj to, kurde. Jesteś Chino, tak?
Co się z tobą stało?
Zapierdolę. No, maksuję, maksuję, maksuję ludzi. Chcę go uderzyć. On jest Chino. And I say, hey! Kurwa.
Ładne wdzianko, stary. Kupiłeś na Piątej Alei? Zakupy beze mnie?
Wow, ale to strasznie mi Borderlandsa przypomina, nie?
Musimy znaleźć.
Gościu, jak mi to Borderlandsa przypomina.
Połóż alfa i delta.
<laughs> Metalowe jaja ma gościu, ja jebie. Ale jaja.
Trzymaj się, stary.
Metalowe, nie? Idź, idź, kurwa. Czarnuch zajebany. No idź! Ich habe... Nie no, to strasznie niektóre takie... Ale zobaczcie, jaka ta gra jest po prostu piękna. Nigdy nie zrobiliśmy czegoś takiego w naszym Zagrajmy. A właśnie, jakbyście woleli, żebym do was mówił? Czy tak raczej na przykład, no wiesz, tam ty, czy tam właśnie jako wy. Bo to jest też takie ciekawe. Bo ostatnio oglądałem u polskiego pingwina i on bardziej mówi, że jako ty, czyli że po prostu ten, który ogląda, to Zagrajmy, a nie jako wy, jako wszyscy. No to jest takie, kurwa, takie może małe, małe taka ważna rzecz, ale kto wie, może któryś tam wolał, żebym mówił, no cześć, ty, kochaniutki. <laughs> Ja pierdolę. No i nigdy nie spojrzeliśmy po prostu na tą grę i zobaczcie, jest po prostu piękna. I Crysis trójka będzie bardziej właśnie w tego typu klimatach, czyli jakaś dżungla, wiadomo, jakieś takie, tylko to ma być miejska dżungla, wszystko ma być pod taką dupną kopułą zamknięte, a zapowiada się intrygująco. Czekam, czekam naprawdę z niecierpliwością. O, statua.
Wolności. Pieprzna. Nie, naprawdę, jak ktoś oglądał projekt Monster, to może mu się teraz niektóre akcje przypomną, że właśnie w filmie, może nie było stricte tak samo, ale zajebiście podobnie było. Idziemy na kwadrat. Ale z tymi jajami to ten gość mnie rozwalił. No. Jaka mątwa. Jaka mątwa, kurwa. Gościu, celuj w odwłok. Dajcie mi moją rakietnicę albo jakoś coś. Albo snajperem. Zabijesz go! Ale tym gównem rzucę, jak w MW3 upem. Te mątwa! Spierdalaj mi stąd. Jesteś kompanio. Kompanio braci. Yeah. Pięknie. Ten gościu stoi jak pizda, więc nie wiem, chyba muszę do niego podejść. No nic, no dobra, to nie muszę do niego podejść, muszę po prostu tam biegnąć. Na to mi przynajmniej wygląda. No shit, Sherlock. Patrzcie, skurwiela. No chuj. To ci zaraz granatem. Nie mam granatu, kurwa. Ale chcę wypróbować tą broń. Bo nie potem podniosłem, nie? Gdyby MW3 nie było takie, że się rewolwer na przykład jest taki strasznie useless, bo zabiją cię już. To ja bym używał... Bo wiecie, tam w MW3 jak użyjecie rewolwera, to was zapierdzielą jak psa. Ale ja bym używał chętnie rewolwera, ja bym go wymaksował. Ja ostatnio próbowałem grać rewolwerem, ale to jest takie... Głupie trochę. Ale czy to jest bez sensu, granie czymś, co w ogóle nie ma jakiejś większej... No niekoniecznie mocy, bo moc skurwiel ma, ale... Nie ma sensu go nim grać, skoro gościu wam wyskoczy z FMG 9 Akimbo, no wiecie, to jest takie... Takie bez sensu dosyć mocno, no. No ale wiadomo, no. Czekamy na Black Opsa 2, który pewnie nic nie zmieni innego, będzie tak samo jak jest teraz. Nie ma co się tutaj jakoś wymyślać, że będzie inaczej, będzie tak samo.
Ja muszę zbierać tą energię, bo ja sobie chcę jakoś tutaj wymaksować to wszystko. Ale mocny ten skurczysyn. Trzeba przyznać. Ej, nie tutaj, gościu. Okej. Dobrze, że amunicyjka jest. Ej, gościu, tam chyba w dupę... Nie, myślałem. Gościu, jakiegoś adoratora widzę masz. Idź od niego, to jest mój kocha... O kurwa. Zapierdolę jak zwierzę. Że... Mątwa zapierdziela tutaj. O kurde. Widzisz, gościu mówi, żebyś się krył, a wyskakujesz jak to. Chino, nie słyszę cię zbytnio, musisz podgłośnić się. Oj, ja pierdzielę, oj Chino. Al Pacino. <laughs> Ale śmieszne. Ale w którym? Do zburzonego budynku czy do rozwalonego pociągu? Kurwa, ludzie. Kurwa mać. No widzisz. Gościu, ty jesteś jakiś OP, ziomuś. Jak Kaylee. Bym się dobrze zbuduje. Lol, wszystko. Ale patrzcie, jakie te gry są. Gracie w jakąś jedną grę. Stary, oni są jeszcze bardziej OP niż ty, więc ty ich nie zabijesz. O Jezusie, pomóżcie mi, chłopacy, pomóżcie mi, on mnie zabije. No, wiecie, to jest to, że jednak gracie w jakąś grę, a później wam się setki innych gier kojarzą. O kurwa. Czysto, no niekoniecznie. Niekoniecznie. No jak widzisz, jest dosyć brudno. No nie koniecznie do środka, skoro tutaj stoi, kurde. O, myślałem, że coś tutaj wykminie, a gościu już umarł. Stwierdzam zgon, bo nie żyje. Albo stwierdzam zgon, bo umarł, no to zależy kto woli. Jakiś saper. O chuj. C4? No i to. Tu mamy... A, i teraz będzie... No nie, no to wezmę to, bo... O właśnie, tak. Snajpera nam się przyda. Ale... Teraz co, jakieś tutaj mamy... O Jezus Maria. O, zajebiście! Taki rewolwer, moi drodzy, kocham. To jest mój ulubiony rewolwer, po prostu z celownikiem. To jest naprawdę... Uwielbiam to. Idziemy, panowie?
Może mi się udać do tamtego punktu. No dobra, tylko którędy? A, tędy? Okej.
Atakuj, Alcatraz! Utrzymamy tę pozycję.
Jasne. Znam was, chuje. My utrzymamy tą pozycję. Wiadomo, że ta broń nie będzie miała takiej jednak mocy. O, szysz, kurwa. Już tak zajadę łaciną.
Jeżeli to możliwe, synu, to postaraj się nie wystawiać przez pewien czas mojego wartego miliard dolarów kombinezonu na strzały. Dla wszystkich zainteresowanych będzie lepiej, jeśli dotrzesz do nas w jednym kawałku. Robię, co mogę, wsparć, ale postaraj się zachować ostrożność.
O, ale co...
Może to zabrzmi melodramatycznie, ale obserwuj niebiosa.
Pierdalaj mi stąd. Mossa, mossa, kosigo sedemata. Nienawidzę tej piosenki zajebanej. Taki news. Ała, dostałem dosyć potężnie w ryj. Oj, to był zły pomysł, ludzie, ta broń. Te bronie to był zdecydowany zły pomysł. Jeżeli o ten rewolwer chodzi... Nie, mogę nie brać tego, wiecie? Celownika, ja muszę tam się wrócić. Bo to nie ma sensu. Macie tutaj te bronie, nie? No właśnie, to zamienimy, bo to się jakoś... Wiem, że tą bronią rzucę jak chujem. To może się nawet bardziej przydać. Okej, no to panowie, rundka druga. Rundka druga z nimi. Inny setupik. Dobrze, że mogliśmy teraz to wybrać. Zapraszam na imprezkę. Poczekajcie, jeszcze w następnym odcinku będzie ta imprezka.